Witam serdecznie. W dniu dzisiejszym znajdujemy się na plantacji kukurydzy w Polsce Centralnej. Nazywam się Marcin Lubowicki, jestem kierownikiem regionalnym w firmie farmsaat. W Polsce Centralnej notujemy okresowe niedobory wodne. Jesteśmy tuż przed wiechowaniem oraz kwitnieniem. Już za kilka tygodni rozpocznie się kształtowanie kolby oraz nalewanie ziarna, co przekłada się na ogromne zapotrzebowanie na wodę. Odmiany firmy farmsaat cechują się wysoką tolerancją na okresowe niedobory wodne, wczesnym wigorem początkowym, co przekłada się później na plony. Serdecznie zapraszam na nasze Dni Pola, które rozpoczną się już we wrześniu. Terminy imprez będą znajdowały się na naszej stronie internetowej. Zapraszamy do zadawania nurtujących Państwa pytań. Służymy uprzejmie naszą pomocą. Do zobaczenia!